Było szybko, bez niespodzianek i rzeczowo. Tak minęła wizyta prezydenta Polski w Ostrowie Wielkopolskim. Prezydent Lech Kaczyński wziął udział w debacie historycznej pod tytułem Powstanie Wielkopolskie 90. rocznica Republiki Ostrowskiej. Debatę poprowadzili ostrowscy historycy, a udział w niej wzięli uczniowie ostrowskich szkół.
Tu realizowana w Ostrowie.
Niestety nagłośnienie wołało o pomstę do nieba. Organizatorzy zaoszczędzili na nagłośnieniu, czego efektem były usterki mikrofonów, sprzężenia czy buczenie. Niewiele lepiej było w czasie konferencji prasowej zorganizowanej na pierwszym piętrze ostrowskiego ratusza. Zgodnie z obietnicą zadaliśmy pytanie od jednego z naszych widzów, które było transmitowane przez ogólnopolskie stacje telewizyjne takie jak TVN24 czy TVP. Marek Radziszewski, Telewizja Internetowa. Panie prezydencie, pytanie od jednego z naszych widzów. Dlaczego w naszym kraju ostatnio burzy się przemysł, niszczy lub wyprzedaje fabryki, sprzedając je za śmieszne sumy tak zwanym inwestorom z zachodu? Czy to aby nie początek końca Polski? Przecież nasi przodkowie w pocie czoła odbudowywali w zniszczeniach wojennych Polskę, polski przemysł, a teraz lekką ręką jakoby oddajemy to prawie za darmo. Co pan prezydent zamierza zrobić, aby przeciwdziałać cichej wyprzedaży naszego kraju?
Znaczy, to jest pytanie, na które odpowiedź musi być bardzo skomplikowana. Proces prywatyzacji był procesem potrzebnym. Proces wchodzenia obcego kapitału do Polski też był procesem potrzebnym, choćby ze względu na potrzebę modernizacji. My się raczej cieszymy z tego, że w ostatnich latach, już niestety nie w 2008 roku, ale na przykład w latach 2006-2007 był gwałtowny przyrost inwestycji zachodnich w naszym kraju. Natomiast istotnie w wielu przypadkach sprzedaż była po cenach nieekwiwalentnych. Ja wielokrotnie jako prezes Najwyższej Izby Kontroli, jako prokurator generalny Rzeczypospolitej to krytykowałem, jako poseł na Sejm. To krytykowałem. Ja reprezentuję obóz polityczny w sensie pochodzenia, bo dzień dzisiejszy nie jestem członkiem żadnego obozu, który się temu usiłował przeciwstawić. I nawet według badań, które rzadko dla niego dobrze wychodzą, obywatele polscy sądzą, że z zjawiskami korupcyjnymi, a to są szeroko pojęte zjawiska korupcyjne, najlepiej sobie dawała radę poprzednia koalicja. Tutaj odwołuję się do ostatnich badań Rzeczpospolitej. Natomiast to, że na przykład taka część sektora finansowego jest w tej chwili w rękach obcych, no to gorzkie tego owoce już nam przychodzi w jakiejś części spożywać, chociaż na razie to nie jest część zbyt wielka, oby nie była większa. I mam nadzieję, że niektórzy ludzie dogmatów wrócą tutaj do rozsądku i polityka w tym zakresie się zmieni, będziemy dążyli, wykorzystywali to, co nas spotkało, co nie jest najlepsze do tego, żeby umocnić udział narodowego kapitału w kilku Niezwykle istotnych z punktu widzenia strategicznego dziedzin.
Po konferencji prezydent Lech Kaczyński spotkał się ze słuchaczami uniwersytetów trzeciego wieku. Z planu wizyty wypadł uroczysty obiad, który przygotowano w restauracji hotelu Polonia. Głowa państwa odleciała śmigłowcem z lotniska w Michałkowie, by w Warszawie spotkać się z ministrem Klichem.